Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale, tym razem Tycoon Barbie. Słuchajcie, Barbie jest teraz na topie i buduję sobie jej apartament. Jak widzicie, tutaj mam fundację, czyli chyba fundament za sto. Powinnam już mieć sto. Aha, dobra, na górze są pieniądze. Mam jakieś diamenty, które nie wiem po co są i widzicie, tutaj mam taką drogę, uuu, która nas tak zabiera. Tu aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy kosztuje, albo cztery i pół tysiąca robuxów tam było? Nie wiem, nie spojrzałam. Czy to są budowle innych? Aha, można się odradzać. Czemu to jest w ogóle noc? Tam jest jakaś skrzynia. Aha, to jest skrzynia grupowa. Dobra, dobra. Ile mam pieniążków? sto. I tu jest nasz bankomat. Będziemy mieli domek Barbie. Data saved, okej. Okay. Dobrze, że się samo nalicza i to w miarę szybko. Kiedy ja będę miała stojak parkingowy jest za tyle? Głupi stojak parkingowy? Betonowe kroki. No ciekawe, ile nam się uda dzisiaj tego zrobić. Betonowe kroki to są schody. Filary. Rama budowlana. I nie stać nas na ścianę. Uuu, co to jest? Luksusowe akwarium. Za robuxy. I to jeszcze za ile robuxów? Co to, bogole grają w tą grę? O co chodzi? Sonika Lux Rezydencję. Dobrze, dobrze. Automatyczne kolekcje. Za dwieście robuxów normalnie to kosztuje około osiemdziesiąt sto, tak mi się wydaje, a nie dwieście, no ale chyba ktoś sobie nieźle poleciał z cenami tutaj w tej grze. Sufit w holu. Nie stać mnie na nic! Co to jest jakaś czysty wyciek, co? Jaki wyciek? Wyciek czego? Uuu, ja za to też dostaję pieniądze? Że co, że sprzątam wyciek na podłodze? Znowu ma... Aha, dobra, ej, bo to jest data save. Dobra, to już rozumiem. Rozumiem, o co chodzi. Dwa tysiące mam i wydam na drzwi i już mnie nie stać na nic. Nie no, stać mnie na sufit w holu. O, mamy sufit w holu. No dobra, bardzo miło, przyjemnie. Niech się tutaj te pieniądze naliczą, ja idę tam. Lub, lub, lub. Dobra, niech mnie teleportuje. Troszeczkę jaka tablica wielka. Najwyższy tajkun, najbogatszy, najwyższy czas gry, większo-, większość odrodzeń. Tutaj ktoś... <gasps> To jest fajne, co to jest? E? E? Co jest? Halo? Ja tam chciałam wysiąść. Ja tam chciałam wysiąść, to było fajne. Dobra, zrób tak. Nati, Nati! Hello, Nati. Jaki fioletowy, ciekawe jaki mój będzie miał kolor. No czemu to mnie tutaj teleportuje? Nie mogę sobie tam wejść? Ja chcę zobaczyć, co to jest. Bez kiedy ja chciała zobaczyć... A poczekajcie, a mogę iść po prostu chodnikiem? Tup, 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 tup. Dobra, idziemy chodnikiem, zobaczymy. Jaki muchomorek fajny. I jaki kolor będzie miał nasz apartament? Nasz wieżowiec. Można tu wejść?
Hmm. Czy to jest Maciek? Ej, Maciek w to gra, czy on jest po prostu gościem? Halo? Maciek? Maciek? Nie, on chyba w to nie gra. On chyba w to nie gra. Nie no, gdzie Maciek by grał w tego, w Barbie? Kurde, chociaż może. A co on tam robi? Czemu zawsze Maciek mi się wpierdziela do filmów? O, to jest winda. Teleport Q. Co? Mogę na szesnaste piętro. Dobra, to jadę na szesnaste piętro. Uuu. Są schody! Można na samą górę? No dobra, no. Hejo! No i co? Ja bym chciała tam wyjrzeć. W ogóle dziwne to trochę. Ściany mieszkań. dwadzieścia osiem tysięcy? dwadzieścia osiem tysięcy, żartujecie sobie naprawdę? Ej, ładnie to wygląda, ale że to, że to jest hotel? Chyba hotel. Uuu. Zostań V I P-em za pięćset robuxów. Jak oni hajs ścierają z ludzi w tej grze. Tu ma ktoś sklep Forever twenty-one. Ej, ja mam dwieście robuxów na koncie, a za... No widzicie, to mnie teleportuje. pięć dopiero? Y, ja mam dwieście robuxów na koncie, a pięćset robuxów y, kosztuje większość rzeczy, więc y, okej. Recepcja! Zobaczymy, ile da, damy radę zrobić. Ile damy, tyle damy. To jest prezentacja gry, link do gry oczywiście w opisie. Tak jak zawsze. Lampki w holu. Krzesła do salonu. Drzwi przednie, dobra. Ściany wewnętrzne. Ile mamy jeszcze pieniędzy? Krzesła, lung, lunch, lunch, lunch. Nie wiem, nie jestem bogata, nie wiem, jak to się czyta. Światła wewnętrzne, okej. Podpisz. Co podpisz? Co ja mam podpisać? I tu ściany nie ma, ale stoją krzesła, nie? Yy, dobra, to ile mamy? trzy i pół. Dobra, to weźmy, weźmy te podpisz. Że co, że to były pod, podpiszane lampki? Zbierz to, bo za to też dostajesz, dostajesz pieniądze, nie wiem ile, no nie za dużo, ale dobra. Pójdziemy sobie tutaj zebrać. Czemu mamy wycieki już? Kurde, to jest ledwo nowa budowla. I już wycieki są? Fajne w ogóle te komputery. Ej, no, żebym ja musiała sprzątać? We własnym hotelu? We własnym apartamentowcu? To się w głowie nie mieści. O, znowu dostaję pieniążki. Mam tysiąc dwieście tylko. Nie wiem, czy ja kiedykolwiek będę miała dwieście pięćdziesiąt. cztery tysiące pięćset. Przednie okna. Dawaj okna, dawaj okna. Dawaj okna, bo kurde, tutaj też, dobra, jest, jest, tutaj jest ogrodzone wszystko, okej. Mamy jeszcze cztery tysiące. Czym ty jesteś? Lobby rośliny. Bardzo ładne lobby rośliny. Winda. Dawaj windę. A możemy gdzieś pojechać już? No raczej nie, bo nie ma piętra, ale może, ej, może gra jest zbugowana.
Podchodzenie do windy, interakcja otworzy menu budowania. Okej. Dobrze wiedzieć. Bardzo dobrze wiedzieć, bardzo dobrze wiedzieć. Nie pasuje mi tutaj ta zielona ściana. Ej, a co jeżeli... Co jeżeli mój budynek będzie zielony? Ja nie chcę, żeby mój budynek był zielony, to po pierwsze. A po drugie, zielony to jest mało barbiowy kolor. Ja już mam gości! Oni mi dają pięćdziesiąt na sekundę? Gdzie ja mam iść? Do windy mam iść? A, chciałabym mieć dużo pieniędzy. <laughs> Znaczy, każdy chyba chciałby mieć dużo pieniędzy. O, tam też jeszcze są krzesła. Proszę, posprzątaj. No za chwilę pójdę do windy. Muszę krzesła postawić. Muszę krzesła postawić. Ola, czemu jesteś na wózku? Czy ja o czymś nie wiem, Ola? Tutaj Ola, tam Maciek. No dobra, no dobra. Gdzie jest Krystek? Darmowe, budowniczy mieszkań, futurystyczny apartament z dwiema sypialniami, luksusowy apartament z jedną sypialnią. Z dwiema sypialniami czy z jedną sypialnią? Ale to jest futurystyczne, a to jest luksusowe. Dobra, weźmy to, co to jest. Możesz teraz również wchodzić w interakcję ze swoją windą, aby dostać coś tam, coś tam. Okej. To chodźmy na drugie pięterko. Dzień dobry. A, ej, to może tu kino powinnam, chociaż nie no, kino na pierwszym piętrze. Kino bym zrobiła w podziemiach, albo bym zrobiła na samej górze. Więc okej, tu. <gasps> Ile tu jest tego wszystkiego? <gasps> Ej, tutaj, tutaj też powinna być maszyna, nie? Do zbierania pieniążków. Tak mi się wydaje, że powinna być. Licznik kuchni. No i co, ja mam teraz na dół iść? Żeby pieniądze naładować? No dobra. I co, i tu się po prostu wychodzi z tego? Aha, tu się... A, tu się... Co? Tu się z windy tak po prostu wychodzi komuś do pokoju, tak? Centralnie. No dobra. Z takim czymś się jeszcze nie spotkałam. Ale może to jest... Yy, tak, może w tych czasach tak to działa. szesnaście tysięcy. Okej. Ola! Ola, śmiechola! Dobra. Idziemy tutaj, musimy tu zrobić. Zanim zrobimy jeszcze kolejne piętro, to zróbmy tutaj najpierw. To jest winda. Jezu, w którą stronę? W którą stronę? Tutaj krzesła do jadalni. Takie krzesła w jadalni. Lampa, drzwi do sypialni. Dzień dobry. Luksusowe krzesło, stojak na telewizor. Telewizor. Drzwi balkonowe. Łóżko. Drzwi balkonowe są tańsze niż łóżko. Znaczy nie, są droższe niż łóżko. Szyna balkonowa za sześć tysięcy? Stoik, stoik, stoik nocny. Mam jeszcze dwa tysiące. Starczy mi na coś? Na licznik kuchni mi starczy. Dobrze, na licznik kuchni, okej. Toaleta? Nie, na to mi już nie starczy. Nie chcę nic. Chociaż tam było za dwadzieścia pięć robuxów, więc w sumie spoko. Dobra, posprzątaj ścieki i jedziemy sobie na dół, na dół. Czekajcie, w Q. Kubę cały czas chcę wciskać. Dobra, dobra. E, dwa razy. Nie no, ile? Maciek! Krystian! Hej! A co ty masz tutaj? Co to za kosmita?
Krystian, płacisz mi pięćdziesiąt dolców za sekundę. Spoko, ty fajny brat jesteś, wiesz? Maciek tak samo, Ola sobie poszła chyba. Oli się u mnie nie spodoba. O, co tutaj jest? To jest za tysiąc środkowe okna. <gasps> Ja okien nie mam wykończonych na dole, ale ładnie. Mm. dwadzieścia tysięcy. Proszę bardzo. Idziemy wykończyć okna, bo za chwilę ktoś nam się wkradnie. Proszę. Dobra, są okienka. I tutaj też okna. Okej, czy jeszcze gdzieś? Chyba nie. Krystian, co ty tam robisz? Ku. Teleport na drugie piętro na dwadzieścia tysięcy, więc chyba coś damy radę jeszcze zrobić. Wychodzimy stąd. Wyspa kuchni. Lodówka. Kuchenka. Ale dziwna, te takie plastry miodu, trochę toaleta. Złoty kibel mamy! Mamy złoty kibel. Czekajcie, to jest wyjście. Yy, czekajcie, pogubiłam się. Czysty wyciek. Du-du-du, posprzątaj. Szyna balkonowa. Ten już sobie po balkonie chodzi, no dobra. Czyli to jest tylko sypialnia, kuchnia i łazienka. No w sumie co więcej, kurczę, w apartamentach jest potrzebne na wynajem. Siedzę na złotym kiblu. Zapomniałam, że to nie jest dom, tylko to jest e, apartamentowiec, no ale dobra. Ej, właśnie, może ja powinnam zrobić nową podłogę. Co? Budowniczy mieszkań, biuro menadżera, apartament typu studio, klub tańca. Zróbmy sobie apartament typu studio. Nie, bo kino albo klub tańca to ja chciała na górze. Biuro menadżera. Biuro menadżera nie może być, że wiecie, że apartament, biuro menadżera i apartament, nie? Ponowna rola. Dobra, apartament typu studio weźmy. I teraz weź się teleportuj po pieniądze, po więcej pieniędzy i zbierz pieniążki. I będzie apartament typu studio. dwadzieścia osiem tysięcy. Nie no, za trzydzieści osiem to już chyba damy radę coś zrobić, nie? Chyba nie będziemy musieli za chwilę wracać, chociaż nie, bo z każdym kolejnym piętrem jest coraz drożej, tak samo jak w każdym tajkunie zresztą, więc no okej. Idziemy, idziemy na trzecie pięterko. Zobaczymy sobie, co jest na trzecim pięterku. Dzień dobry. A! A? Ściany mieszkań. Dach. Kurde. Przednie drzwi mieszkania. Łóżko. Nie wiem, czy bym chciała takie łóżko w luksusowym coś tam, studio, coś tam, no ale dobra. Stolik nocny, przestrzeń coś, licznik kuchni, kuchenka, lodówka. Żeby to takie proste było wszystko kupowanie. Stojak na telewizor w sypialni. Drzwi do łazienki. Telewizor w sypialni. Ej, kuchnia ładna, słodka, taką bym w Simsach zrobiła. Toaleta. A to jest biała toaleta? Próżność. Próżność. Czemu to jest biała toaleta, a w jakimś tam zwykłym apartamencie była złota? Znaczy nie był luksusowy, ale... Cześć! O, jak wiedzieli, że pokój razem wziąć. Zbierz siedemset. Dziękuję. Krystiana, musisz Oli pomóc!
Rachunek za internet! Dopiero co dostałam siedemset i mam zapłacić siedemset, tu płacę rachunki. Krystian, chodzisz w Oli. Krystian, pomóż Oli! Gdzie idziecie? Gdzie idziecie? Ola, nie idź nigdzie. Ola śmiechola. Przejechała mi wózkiem po stopie, no. To jak ty się tu teleportowałaś, ty, koleżanko? trzydzieści pięć tysięcy, dobrze. O, wyciek. No może nie będzie tak ciężko wziąć te dwieście pięćdziesiąt tysięcy, ale w takim razie bym nie mogła nic totalnie kupować, żeby zrobić parking. Ale jak widać, sobie goście radzą bez parkingu, więc... No. Czekajcie, trzy? Czy tam coś jeszcze jest do zrobienia? Chyba nie. Nie, no to zrobimy sobie nową podłogę. Yy, luksusowy apartament z jedną sypialnią, apartament z jedną sypialnią. Nie no, my robimy luksusowe tutaj, moi drodzy, luksusowe wszystko. Bierzemy sobie to. I teraz teleport na czwarte pięterko. Yy, ściany. Daszek, przednie drzwi, pięknie dostaliśmy tutaj, to nie jest rachunek, jak to się nazywa? Drzwi do sypialni, lampa do jadalni, o, tutaj jest więcej już szczegółów, krzesło do jadalni, roślina domowa. Super, wyspa kuchni, patrzcie, wszystko szybko. Lecimy, lecimy z tym koksem. Mamy pieniądze, starczy nam. Hopa, patrzcie, lecę po wszystkim, lecę po wszystkim po kolei. I już, gotowe. Już dziewięć tysięcy, prawie dziesięć tutaj kosztuje ten. Jak oni to nazwali? Szyna balkonowa. Kim jesteś? Ej, to był duch, a nie to Ola. Ola przez ściany przesiąka. No dobra, Ola. Okej. Okej, Ola, idziemy na dół zebrać więcej pieniądzów. I musimy kolejne piętro zrobić. Kolejne piętro. Może teraz weźmiemy coś innego, po prostu. Nie, że pokój. O, i pięknie, pięćdziesiąt tysięcy. Tylko, nie, no zobaczymy, co nam zaproponuje. Zobaczymy, co nam zaproponuje gra, dobra? Yy, nie. Yy, aha, czyli muszę najpierw tu jechać, tak? Muszę jechać na czwartej, dopiero wtedy mogę zrobić kolejne piętro? A, tak, dobra. Nie, to, to. Podłoga tarasu, podłoga serwera komputerowego, podłoga... No nie ma nic fajnego do wyboru, no ej. Co mam zrobić na czwartym piętrze? Taras? Taras mam zrobić na czwartym piętrze? Podłogę se- serwera komputerowego? Na czwartym piętrze? Na piątym? No to co, mam pralnię zrobić? To zrobię pralnię. Które to jest piętro? Piąte. Na piątym piętrze jest pralnia. No po prostu znikąd się ta pralnia wzięła na tym piątym piętrze, no ale dobra. Idziemy zrobić pralnię, bo dziesięć ludzi może przyjść. Coś tam ściany. Dach. To. To. Mm, to taka pralnia będzie, tak? O, jakie pralki wielkie. Więcej praleczków, suszareczków, wyświetlaczy telewizji, bo przecież wszędzie, jak w Stanach idziesz na przykład do pralni, to masz tam telewizory, suszarki.
Mm, ja bym to inaczej trochę zaprojektował, ale dobra. I tu zakończony. Krystian, czy ty musisz wszędzie łazić, naprawdę po każdym piętrze wszystko zwiedzać? Co to są? Co to są? To są kosze? Czy to są nocniki? Co to jest? Dobra, i zobaczymy, ile teraz zrobiliśmy. Zobaczymy, zobaczymy, ile teraz zrobiliśmy. Jeszcze chwilę sobie pogramy i ogarniemy sytuację. Co mamy, a czego nie? I właśnie, a jaki jest nasz budynek od zewnątrz? Uuu, stój, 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 stój. No brzoskwiniowe, no. Okej. sto siedem tysięcy. Idziemy dalej z tym koksem. Robimy teleporta na piąte pięterko. I kupujemy. Błąd w banku wystąpił. Błąd w banku na twoją korzyść. Pff, o co chodzi w tej grze? Biuro menadżera V I P. Yy, no i teraz dosta-, co? Nie rozumiem tego. Yy, podatki, ulga podatkowa. <laughs> To co kawał? Futurystyczna paranoja. Dobra, zróbmy biuro menadżera V I P, bo dziesięć osób może być, tak? A czemu nie mogę? Czemu nie mogę? Przecież mam osiem tysięcy. No nie chcę, no ale przecież czemu mam Robuxy za to płacić? Przecież to jest napisane, że osiem tysięcy, mam sto dwadzieścia tysięcy, o co wam chodzi? Aha, że, że mogę to na V I P-ie kupić. O ja, ja myślałam, że chodzi... <laughs> Ratunku, myślałam, że chodzi o to, że to jest biuro menadżera, jako że pokój taki V I P-owski zrobię, rozumiecie? A nie, że to jest dla graczy V I P. Ja nie mogę. Futurystyczny apartament z dwiema sypialniami, apartament z dwoma sypialniami. No dobra, no to zróbmy, o Jezu, zróbmy futurystyczny. Zróbmy futurystyczny, niech będzie. Jedziemy na szósty, mamy sto osiemnaście tysięcy. Uuu, dużo kropków. Lecimy z tym koksem. Lecimy po wszystkim po kolei. Nawet nie wiem, czy ja zbieram umywalka, lodówka, coś tam, kuchenka. Tu nic? Lampy nocne, dywan, konsola, telewizor w sypialni. Łóżko, biurko, krzesło, stoliki, sypialnia, trzy drzwi, coś tam, drzwi do łazienki. Toaleta, jadalnia, lustro łazienkowe, umywalka, próżność. Już czterdzieści tysięcy zostało pięknie. Stół, lampa do jadalni, drzwi, dach okna ściany. O nie, nie kliknęłam tamtego. Master bedroom sink, wanna, master coś tam, główna sypialnia. Główna sypialnia? Aha, bo to jest główna sypialnia chyba, tak? Główne drzwi do łazienki, coś tam.
Nie, to gdzie była sypialnia? Tam była sypialnia. Nie wiem, jestem ślepa, nie zwracam uwagi na takie rzeczy. Główne lampy, master coś, telewizor. No i muszę iść po pieniądze. I muszę iść na dół po pieniądze. Nie chcę. Nie chcę. Nie podoba mi się to, że winda wchodzi centralnie jakby do pokoju. Nikt by tak nie chciał, prawda? Ulga podatkowa, zbierz co. Kto to wymyślił? Niech Robuxy tak rozdają. dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Niech Robuxy tak rozdają, a nie te pieniążki. Ola, i tak no używasz. Q. Szóste piętro. I zobaczcie, wykończę to i od razu Krystian tam wbije, nie? Dach. No dach by się przydał. Czy tu coś? Nie. Master bedroom door. Próżność sypialni. Krzesło, stół, konsola. Master bedroom rack. Stolik nocny. Tu nic nie jest warte swojej ceny. Patrzcie, dwa stoliki. No i takie stoliki? trzy i pół tysiąca? Kurde. I wyciek już od razu. Łóżko, dywan. Czyścimy, czyścimy podłogę, czyścimy podłogę. Próżność sypialni, krzesło biurowe, biurko drugie. Jest, sam wykończony drugi pokój. O! Ola, wózek ci wsiąkł. Ola, wózek ci wsiąkł. <laughs> Dobra, kolejny wyciek mamy. Słuchajcie, zrobimy jeszcze jedno piętro. Jedno tylko. Podłoga do przechowywania. Ile tutaj? Eee, futurystyczny apartament, podłoga serwer. No to jest cztery osoby. Podłoga do przechowywania. To jest najdroższe. No to weźmy to. Weźmy to. A, i mamy pieniążki. Okej. Dobra, to na siódme lecimy. I to będzie ostatnie pięterko, które sobie dzisiaj zrobimy. Oczywiście link do gry zostawiam wam w opisie. Jeżeli będziecie chcieli, to zapraszam serdecznie. Ja bardzo lubię tajkony, bo są takie odstresowujące. Czy to jest to samo, co zrobiłam wtedy? To jest chyba ten sam pokój, nie? Znaczy pokój. Tak samo będzie to wyglądało. Up, umywalka. Za ile była umywalka? Czy ktoś spostrzegł swoim smart oczkiem? Może dam radę cały ten? Chyba, że nie. Nie, nie dam rady. Chyba. Łazienka, nie dam rady. A, całego apartamentu wykończyć e, tymi pieniędzmi, co mam. Będę musiała iść pewnie po kolejne, tak mi się wydaje. Typ, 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 typ. Ej, sypialnia fajna, w ogóle wszystko takie podświetlane, tak laserowo, nie? Wesołych świąt? Gdzie są święta? Ej, może dam radę. Może dam radę wszystko wykończyć. Nie, chyba nie. Nie, nie dam. Dobra. Yy, na początku nie lubię tajkunów, bo to idzie tak wolno i nie wiesz, co masz ze sobą zrobić i co chwila musisz zbierać pieniądze. Ale potem jest takie, a dobra, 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 dobra. No chyba żartujecie sobie, że muszę zejść na, na sam dół, żeby zrobić master toilet. Które dają stąd wyjść. Nam, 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 nam. Nie, myślałam, że mi się naliczają pieniądze. Znaczy, może mi się naliczają, ale nie wiem.
Ciemno się zrobiło, czyli to już widać czas na nas. Czas na nas, czas... Nie. trzysta tysięcy? Wow. Dobra, idziemy wykończyć ten kibel. Idziemy wykończyć kibel i kończymy, moi drodzy. Kończymy ten odcineczek. Gdzie był ten kibel? Tutaj gdzieś. Dobra. Yeah, zrobiliśmy! Zrobiliśmy całość, zrobiliśmy całość. Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam was, goście, zapraszam. Zapraszam, my idziemy sobie przed budynek się pożegnać, prawda? O, dobra, kochani, słuchajcie, jeżeli filmik wam się podobał, to proszę was o zostawienie subskrypcji, łapeczek w górę, komentarzy i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!